Dzień dobry Państwu. Otwieram nadzwyczajną dwudziestą sesję Rady Miejskiej w Śremie. Serdecznie witam Panie i Panów Radnych, witam Pana Burmistrza, Pana Wiceburmistrza, Panią Sekretarz, Panią Skarbnik, kierowników gminnych jednostek organizacyjnych oraz prezesów spółek. Witam sołtysów naszej gminy, radcę prawnego, pracowników urzędu. Witam bardzo serdecznie mieszkańców Śremu przybyłych na dzisiejszą, na dzisiejszą sesję i witam bardzo serdecznie również media. Ustawowy skład Rady wynosi dwudziestu jeden radnych. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na sali jest obecnych dwudziestu jeden radnych. Stwierdzam, że Rada Miejska jest władna do podejmowania uchwał. Informuję, że zgodnie z paragrafem trzydzieści trzy ustęp trzy Statutu Gminy Śrem przewodniczący wyznacza spośród radnych osoby obliczające wyniki głosowania jawnego oraz do wykonywania innych czynności związanych z sesją. Tak więc wyznaczam następujących radnych. Pana Tomasza Żaka, czy pan przyjmuje?
Tak.
I pana Edwarda Szczepańskiego, czy pan przyjmuje?
Tak.
Przechodzimy do punktu drugiego. Przedstawienie porządku obrad. Otrzymaliście Państwo porządek obrad. Czy są propozycje w sprawie zmiany doręczonego porządku obrad? Nie ma. Czy są inne wnioski? Bardzo proszę, pan Andrzej Miłoszyński.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Pragnę poinformować radnych, że składam wniosek daleko idący dotyczący dzisiejszej sesji. Na podstawie paragrafu trzydzieści jeden ustęp drugi Statutu Gminy składam wniosek o przerwanie sesji nadzwyczajnej i kontynuowanie jej w dniu dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku o godzinie trzynastej w sali Biblioteki Publicznej imieniem Teodora Święcickiego w Śremie przy ulicy Grunwaldzkiej dziesięć. Wniosek uzasadniam koniecznością uzyskania informacji w sprawie remontu basenu. Bez dodatkowych danych, a przede wszystkim wiedzy na ten temat zaplanowany przez Śremski Sport Spółka z o o z ograniczoną odpowiedzialnością na dzień ósmego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku sprzedaży nieruchomości przy ulicy Zamenhofa. Punkt pierwszy.
Nie jest możliwe wypełnienie punktu trzeciego porządku sesji, przedstawienie przez burmistrza Śremu i prezesa Zarządu Śremskiego Sportu Spółka z o o informacji na temat zakresu rzeczowego, kosztów, źródeł finansowania oraz harmonogram, harmonogramu remontu basenu. Dopóki sprzedaż nie stanie się faktem, opracowanie harmonogramu remontu basenu, zakresu rzeczowego, kosztów oraz wskazanie źródeł finansowania nie jest możliwe. Odpowiedni czas na opracowanie takiej informacji nastąpi po transakcji sprzedaży boiska. Po dniu ósmego kwietnia wyjaśni się także, czy źródłem finansowania będą środki uzyskane przez spółkę ze sprzedaży nieruchomości przy ulicy Zamenhofa. Punkt drugi. Nie jest możliwe wypełnienie punktu czwartego, zajęcie stanowiska przez burmistrza w sprawie koncepcji zagospodarowania terenu stadionu przy ulicy Zamenhofa w Śremie przedstawione przez grupę mieszkańców Śremu w liście otwartym z dnia trzeciego marca dwa tysiące szesnastego roku. Dopiero wyjaśnienie, czy doszło do sprzedaży tej nieruchomości, pozwoli burmistrzowi zająć stanowisko w tej sprawie. Punkt trzeci. Jednocześnie pragnę przypomnieć, że w dniu dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku odbyła się nadzwyczajna sesja ze zbliżonym porządkiem obrad, podczas której Rada nie podjęła zaproponowanego stanowiska w sprawie stadionu przy ulicy Zamenhofa w Śremie. Dziś ponownie proponuje się radnym podjęcie tego samego stanowiska. Punkt czwarty. Budowa basenu nie jest zwykłą inwestycją, lecz wyzwaniem wymagającym od władz spółki samorządu trudnej decyzji. Burmistrz na bieżąco informuje radnych i mieszkańców o sytuacji na każdej sesji, na posiedzeniach Komisji Komunalnej i Rozwoju i Komisji Oświaty, Kultury, Sportu. Informacje burmistrza w tej sprawie publikuje prasa i telewizja lokalna oraz internet. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jest inny wniosek? Bardzo proszę, pan Tomasz Jakuszek.
<clears throat> Głęboko nie zgadzamy się jako wnioskodawcy o nadzwyczajną sesję, aby tą nadzwyczajną sesję utrącić w tak ważnym momencie dla przyszłości gminy i dla przysz- przyszłości śremskiego sportu. To jest zamiatanie pod dywan i chowanie głowy w piasek. Ale w takim razie, Pani Przewodnicząca, wnoszę o dziesięć minut przerwy.
Dziękuję bardzo. Czy są inne wnioski? Nie ma. W takim razie zarządzam dziesięć minut przerwy. Wznawiam w takim razie obrady. Czy ktoś jeszcze chciałby z Państwa zabrać głos? Bardzo proszę, pan Marek Basaj.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, odnosząc się do wniosku złożonego przez pana radnego Andrzeja Mieloszyńskiego, chciałem po pierwsze powiedzieć, że podtrzymujemy swój wniosek o odbycie w dniu dzisiejszym tej sesji. Po drugie, wiele informacji, których dzisiaj chcieliśmy, które dzisiaj chcieliśmy uzyskać na tej nadzwyczajnej sesji, w naszym przekonaniu, jak i nie tylko naszym, pan burmistrz, jak również pan prezes zarządu spółki Śremski Sport posiadają. Przypomnę, zakres rzeczowy jest znany, ustalony, jak dobrze pamiętam, jest pozwolenie na budowę już wydane przez starostę śremskiego. Koszty w związku z tym, jeżeli jest dokumentacja, kosztorys inwestorski również. Jeżeli mówi pan radny o źródłach finansowania, to ja powiem tak, ja mogę z uporem maniaka to powtarzać, ale jak wypłynął temat basenu, zawsze dopominałem się o wariant B finansowania, biorąc pod uwagę zdarzenie nieprzewidywalnym, jakim jest fakt, że, że stadion przy Zamenhofa nie zostanie sprzedany. Z tego wynika, że Państwo dzisiaj, czując siłę arytmetyczną na tej sali, yy, wiecie, że wariantu B finansowania nie ma. Jest tylko jeden wariant finansowania, środki pozyskane ze sprzedaży stadionu. Dalej, w międzyczasie Ministerstwo Sportu i Turystyki ogłaszało kilka programów dotyczących finansowania rozbudowy, modernizacji, unowocześnienia bazy sportowej, w tym również modernizacji i remontów krytych pływalni. Jeżeli chodzi o harmonogram remontu basenu, to myślę, że każdy, kto podejmuje zadanie inwestycyjne, przygotowuje sobie scenariusz przeprowadzenia tego zadania. Ja przypomnę Państwu, którzy tu byliście na tej sali, kiedy padały deklaracje termin. Dzień Dziecka dwa tysiące szesnasty, otwarty basen. No Dzień Dziecka za dwa miesiące. Jeżeli chodzi o punkt kolejny podniesiony przez radnego Mieloszyńskiego, stanowisko burmistrza w sprawie koncepcji zagospodarowania terenu stadionu przy ulicy Zamenhofa. Jeżeli dobrze pamiętam, siódmego, siódmego marca pan burmistrz na antenie telewizji Relax Informował telewidzów, że udzieli odpowiedzi na list otwarty złożony przez pięciu mieszkańców naszej gminy. Tak nie, nie zacytuję pewnie dokładnie, czy zgodnie z prawem, czy w trybie obowiązującym. Jakby na to nie, nie, nie patrzeć, jeżeli to jest postępowanie, miało być postępowanie pana burmistrza w trybie kodeksu postępowania administracyjnego, to trzydzieści dni od dnia trzeciego marca, bo w tym dniu był, jak dobrze pamiętam, złożony ten list do burmistrza i radnych, to trzydzieści dni już minęło i wypadałoby, aby pan burmistrz odpowiedział autorom listu kierowanego do niego, jak również do radnych, jakie ma w tej kwestii zdanie. Ale stało się tak, jak się dzieje w tej Radzie, że wszelkiego rodzaju dyskusje, rozmowy, pojawiające się nowe koncepcje, programy, radni, jak i obywatele, szczególnie radni, to mnie boli, o tym już mówię którąś sesję, dowiadujemy się z prasy. I tak samo, mam wrażenie, pan burmistrz postąpił z tym listem, bo po przedstawieniu czy dostarczeniu listu do pana burmistrza ukazały się w mediach lokalnych zapowiedzi realizacji programu budowy boisk. Mam swoje zdanie na temat tego programu, ale muszę powiedzieć jedną rzecz, w którym pan burmistrz zaciąga na lata przyszłe zobowiązania, a myślę, że przyzwoitością zwykłą byłoby, żeby najpierw Rada wyraziła zgodę na zaciągnięcie zobowiązań i pewnych rozstrzygnięć, a, a dopiero później, żebyśmy informowali opinię publiczną, co zamierzamy. Jeżeli chodzi o, mówił tutaj pan Andrzej Mieroszyński o tym, że stanowisko już było rozpatrywane, tylko to, co powiedziałem wcześniej, stanowi istotną zmianę sytuacji w stosunku do sierpnia dwa tysiące piętnastego. Jeszcze przypomnę, yy, pismo, które wystosował do pana burmistrza prezes Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej z deklaracją wsparcia i pomocy w zakresie pozyskania środków zarówno na, na remont basenu, jak i na y, budowę, na budowę boisk. I jesteśmy dzisiaj w zupełnie innej sytuacji niż byliśmy, niż byliśmy w sierpniu dwa tysiące piętnastego roku. Także reasumując, my podtrzymujemy swoje stanowisko, że powinniśmy dzisiaj odbyć przed terminem rozstrzygnięcia przetargu na sprzedaż stadionu przy ulicy Zamenhofa, ponieważ chciałbym, żebyśmy się zachowali odpowiedzialnie w stosunku do sytuacji, z jaką nam się przyszło tutaj spotkać, dotyczącą chociażby finansowania, bo to jest chyba najważniejszy z tego wynika punkt. Przypomnę, że na ostatniej sesji radny Mulkowski w imieniu radnych siedzących po tej stronie stołu sesyjnego złożył stosowną propozycję, która nie spotkała się z aprobatą ani pana burmistrza, ani, ani większej ilości radnych. W związku z tym, jak widać, my szukamy i wskazujemy inne rozwiązania w zakresie finansowania remontu basenu, bo chcemy, uważamy, że czas najwyższy już jest, za chwilę będzie rok, jak basen jest wyłączony z użytkowania. Jest on potrzebny mieszkańcom naszej gminy, klubom sportowym, innym jeszcze organizacjom, które uczestniczą czy zajmują się organizowaniem imprez sportowych na basenie. I to jest czas i miejsce, o, o, o czym powinniśmy dzisiaj rozmawiać. Przerwanie tej sesji i danie sobie y, trzech tygodni y, czasu, nie wiem, co miałoby, y, że tak powiem, nowego wnieść do sprawy. Dlatego podtrzymujemy swój wniosek. Nie wiem, czy któryś z kolegów jeszcze by chciał coś dodać, to...
Dziękuję bardzo. Pan Tomasz Klaczyński, bardzo proszę.
Dziękuję Pani Przewodnicząca. Trzy sprawy. Pierwsza jest taka, że na dzisiejszej sesji chcieliśmy zadać przynajmniej kilkadziesiąt ważnych, ważnych pytań. Chciałem poinformować, że od odpowiedzi na te pytania nie będzie ucieczki. Będą one zgłoszone albo w formie interpelacji, albo w formie zapytań w przewidzianym zgodnie ze statutem trybie. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, chciałem tylko poinformować, że zgodnie z opinią prawną, którą uzyskałem, wydana przez pana burmistrza odmowa wszczęcia ponownego postępowania w sprawie W Z-ki, drugiej, drugiej W Z-ki w sprawie dopuszczenia do tego, żeby spółdzielnia mogła zgłosić protest, jest z wadą, z wadą prawną oraz że W Z K wydana w grudniu dwa tysiące piętnastego roku o warunkach zabudowy jest z naruszeniem prawa. Nie będę rozwijał, ponieważ no, jesteśmy w, trak-, w trakcie, za chwilę będziemy wniosek głosowali, także nie będę tego rozwijał. Myślę, że w stosowny sposób to rozwinę w innym czasie. I trzecia sprawa, mam pytanie do wnioskodawcy tegoż wniosku, który za chwilę mamy głosować. Dlaczego jest wyznaczony taki termin, czyli dwudziesty piąty, dobrze pamiętam, a nie na przykład jedenastego kwietnia, czyli zaraz po przetargu, ponieważ w moim przekonaniu cały czas była mowa, że rozważane są różne warianty. Pan burmistrz ostatnio na, yy, deklarował, że to jest ostatnie podejście do sprzedaży yy, stadi- części stadionu, więc ja sobie nie wyobrażam, żeby nie było planu B aktualnie gotowego. Także dlaczego, panie radny, nie jedenastego kwietnia? Czemu ta, ta przerwa nie ma trwać do jedenastego kwietnia? Będziemy, będzie wtedy wiadomo, czy yy, przetarg skutecznie doszedł do skutku, czy też nie, czy zostało część stadionu sprzedane. Tylko trzy tygodnie. Co, co, co chcecie robić w ciągu tych trzech tygodni? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś słowa? Nie ma. W takim razie
Przepraszam, ale czy mógłby mi wnioskodawca, czyli pan Andrzej Mieloszyński odpowiedzieć, pani, pani przewodnicząca, bo to jest bardzo
bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
istotna rzecz.
Ja y, zabrałem głos i czytając ten wniosek daleko idący, w punkcie jeden, dwa, trzy, cztery uzasadniłem dlaczego. To jest potrzebne, żeby po prostu y, nie zwoływać sesji dodatkowej, tylko na sesji kwietniowej powiedzmy tą sprawę przedstawić. Tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan Tomasz Jakuszek jeszcze, proszę.
Myślę, że wniosek pana radnego Miączyńskiego jest e, może najdalej idący, ale jest, uważam, bezzasadny. Bo trzeba zadać proste pytanie. Przecież temat funkcjonowania śremskiego sportu, borykania się śremskiego sportu z problemami finansowymi i e, budowa nowego e, niecki, niecki basenowej, nowego basenu i nie jest od dziś. Państwo macie, czy burmistrz i, i większość popierająca burmistrza, macie za sobą cały aparat urzędniczy. To jest kilkudziesięciu urzędników. I Państwo opowiadacie, że, że to jest dla Was takie ogromne zaskoczenie i nie macie na czym opierać swoich y, odpowiedzi i nie macie dokumentów, dopiero je za, zamierzacie stworzyć i przygotować? No przecież, proszę Państwa, to jest, to jest kpina. To jest kpina.
Dziękuję bardzo. Pan Piotr Mulkowski.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Tylko w kwestii formalnej, bo ja nie do końca rozumiem.
Za tyle pytanie pod inny
Przerywamy sesję nadzwyczajną, żeby kontynuować ją w ramach sesji zwyczajnej? Przecież to jest łamanie prawa.
Nie.
No tak, przed chwilą tak, nie, ja proszę, ja sobie odsłucham taśmę i przed chwilą tak pan radny Mieloszyński powiedział.
Nie.
Żeby nie było konieczności zwoływania sesji nadzwyczajnej. Przecież
Przepraszam, można? To jest przerwanie sesji i sesja będzie wznowiona dwudziestego piątego, a normalna sesja jest dwudziestego ósmego. Może się panowie nie zrozumieli. Bardzo proszę, pan Klaczyński.
Dziękuję Pani Przewodnicząca. Ja mam jeszcze pytanie do, do Pani mecenas. Czy yy, bez zgody wnioskodawców jest możliwość przerwania sesji i to na tak, i na jak długi okres czasu? Czy mógłby paść tu wniosek, że, żeby tą sesję dokończyć za pięć lat? Za pięć lat może nie, bo nie ta kadencja, ale za, za dwa lata. Jak, jak to się ma? Bo to, to za chwilę może możemy zebrać podpisy i wystąpić do Pani Przewodniczącej o zwołanie następnej sesji, bo dla mnie kwestia za trzy tygodnie wrócenia do tych tematów jest rzeczą yy, żenującą, tak? Bo tak jak tutaj koledzy mówili, no te rzeczy powinny już być, te warianty opracowane. Gdy nie, nie zostanie sprzedana część nieruchomości przy ulicy Zamenhofa, mamy taki plan i, i go realizujemy. I dlaczego za trzy tygodnie, a czemu, czemu nie za trzy miesiące, a czemu nie za, za dwa lata, panie, pa, panie, panie radny? I chciałbym, żeby pani mecenas mi odpowiedziała, czy bez, bo wiem, że zgodnie z zapisami prawa nie można zmienić porządku obrad bez zgody wnioskodawców, jeżeli to jest sesja nadzwyczajna. Natomiast chciałem zapytać, czy można sobie przerwa, przenieść tą sesję wolą większości na jakiś bliżej nie, znaczy to jest oznaczone, ale trzy tygodnie dla mnie to jest bardzo odległy termin. Czy to według pani jest zgodne z prawem, czy też nie? Podejrzewam, że tak. Dobrze.
Bardzo proszę pani mecenas o zabranie głosu.
Ten problem reguluje wyłącznie statut. Tego w żadnych ustawach nie znajdziemy. I w statucie mamy wyraźnie, że sesja może być przerwana. O tym decydują radni, głosując taki wniosek. Nie ma tam też ani dolnego, ani górnego terminu, na jaki można przerwać sesję i dalej ją kontynuować. To wszystko zależy od danego problemu i Rada decyduje, głosując o tym terminie. Także nie ma tutaj przepisów, które by to regulowały. Myślę o przepisach powszechnych. O tym decyduje statut. Słusznie pan zauważył, że zmiana porządku obrad, która byłaby zawnioskowana przez niewnioskodawców, musiałaby wymagać zgody wnioskodawców. Ale nie mamy tutaj do czynienia ze zmianą porządku obrad, tylko mamy z przegłosowaniem wniosku formalnego. Wniosek formalny to nie jest e, punkt merytoryczny porządku obrad, jest to sytuacja zupełnie inna. Reguluje to statut w paragrafie trzydziestym pierwszym oraz w czterdzieści trzy, gdzie jest powiedziane przykładowo, co, co prawda o wnioskach formalnych, ale zarządzenie, nie zarządzenie, uchwalenie takiej przerwy jest wyłącznie wolą radnych i nie ma terminów tutaj nigdzie określonych. Po prostu w tym wniosku przegłosowanym podaje się termin. I to wszystko.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś chce zabrać głos? Jeżeli nie, to głosujemy wniosek formalny. Kto jest za przerwaniem sesji i odbyciem jej drugiej części dwudziestego piątego kwietnia o godzinie trzynastej? Proszę o podniesienie ręki.
Dwa.
jedenaście.
Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw?
Osiem.
Dziękuję bardzo. W takim razie
Pani Przewodnicząca, przepraszam bardzo. Chciałbym złożyć jeszcze wniosek do
no, już przerwaliśmy sesję.
Ale chciałbym o, o zapisanie, że głosowałem przeciw przerwaniu tej sesji.
Przyjmuję.
Tak?
Dobrze.
Również.
Również o to proszę.
Proszę,
Proszę wszystkich z imienia i nazwiska,
którzy głosowali przeciwko. Dobrze, dziękuję. Zapraszam na zakończenie tej sesji dwudziestego piątego kwietnia o godzinie trzynastej.
Szkoda, że, szkoda, że się.